Uwaga, story time. Byłam w galerii, wyobraźcie to sobie. No i byłam tam w ogóle, żeby poszukać prezentu urodzinowego dla mojego taty, bo jechałam na urodziny. No i miałam iść już do Rossmanna, wyobraźcie to sobie, ale uznałam, że usiądę sobie na chwileczkę na ławeczkę i odpiszę na wiadomości na Messengerze. No i obok mnie, o Boże, dziękuję bardzo, do MSP. No i obok mnie usiadła dziewczyna i ja widziałam, tak kątem oka troszeczkę zauważyłam, że ona się do mnie trochę przysuwa, tak jakby nogę przysuwała do mnie i tak jakby próbowała się do mnie zbliżyć, nie? Ja tak, o kurwa, dobra, spierdalam. <laughs> Uciekam z tej galerii i wstałam i chciałam wyjść z tej galerii, a ona mnie zaczepiła. I tak, o Jezus Maria. Zaczepiła mnie ta dziewczyna i ja mówię tak, w myślach od razu pomyślałam sobie, dobra, na 100% ktoś mnie w końcu z YouTube'a rozpoznał, nie? Pierwszy raz się to wydarzyło, że ktoś mnie rozpoznał z YouTube'a, ale to jest niemożliwe, bo ja wyglądam zupełnie inaczej, <laughs> bo ja nie mam tych słuchawek, nie maluję się i w ogóle, ale mówię, no nie ma innej opcji, po prostu z YouTube'a ktoś mnie musiał rozpoznać. Ale nie, to nie była osoba, która mnie znała z YouTube'a. Uwaga, ona do mnie tak, ta dziewczyna do mnie tak. Siema, masz bardzo ładne kolczyki. Czy bolał cię septum? A ja powiedziałam, nie, no wiesz, nie bolał mnie. To chyba był najmniej bolesny kolczyk, jaki miałam. I ona mówi, no a to masz jeszcze jakieś inne? A ja powiedziałam, no mam Industriala, to był chyba najbardziej bolesny kolczyk. <laughs> Ona w ogóle miała też dużo piercingu, bo miała i we brwi kolczyk, i miała dwa kolczyki w ustach. Więc ja jej powiedziałam, ty też w ogóle masz bardzo ładne kolczyki. Czy coś takiego. No i ona w ogóle powiedziała potem, że ty jesteś bardzo ładna, w sensie do mnie powiedziała, że jestem bardzo ładna. A ja tak, bardzo dziękuję. A ona potem powiedziała, no ja tutaj chodzę za tobą od pewnego czasu. A tak, co? <laughs> Chodzisz za mną od pewnego czasu? A ona potem, no i jestem tu z koleżankami w ogóle i one mnie zachęciły, żebym do ciebie zagadała. A ja, o, fajnie. <laughs> I ona potem, coś tam jeszcze rozmawiałyśmy i ja już chciałam się zbierać, a ona powiedziała, czy mam Instagrama. Ja tak, o kurwa, nie, nie Instagrama. Jak podam jej Instagrama, to ona będzie już wiedziała, że jestem jakimś pajacem internetowym i że odpierdalam jakiś szajs i gram w Movie Star Planet.
No ale oczywiście co zrobiłam? Podałam jej tego Instagrama bez mrugnięcia okiem. No bo oczywiście ja w ogóle podczas tej rozmowy byłam tak zestresowana, ja nie wiedziałam, co mówię, nie? Ja musiałam potem po tej rozmowie sobie wszystko ułożyć w głowie, bo zupełnie nie pamiętałam, co się wydarzyło. <laughs> Byłam tak obsrana. No i podałam jej tego Instagrama, nie? I ona powiedziała, że no jakbyś chciała, to możemy się kiedyś spotkać. A ja, no jasne. <laughs> Na pewno, z pewnością się spotkam. Znając siebie. No i ona potem powiedziała, no, a spieszy ci się gdzieś? A ja powiedziałam, kurwa, tak bardzo mi się spieszy, muszę iść do domu i nie wiem, zamknąć się w pokoju. Ale oczywiście nie powiedziałam tego na głos, tylko powiedziałam, no, bo muszę kupić prezent dla taty w ogóle i zaraz uciekam. <laughs> Ta dziewczyna jest właśnie teraz na stream, bardzo możliwe, że jest. Ale no i potem się z nią pożegnał. W ogóle to jest najdziwniejsze. Ona na sam koniec rozmowy mnie przytuliła. Ja tak, w sensie byłam zaskoczona, bo ja się nie przytulam z obcymi ludźmi na pierwszej rozmowie, po pierwszej rozmowie. No ale odwzajemniłam to przytulenie, no bo co miałam kurwa zrobić, nie? <laughs> Po prostu też ją przytuliłam i jakby okej, poszłam sobie w końcu już. No, ale czułam się potem, w sensie było mi miło, po pierwsze, że tak mi miło powiedziała, ale potem jak zaczęłam o tym myśleć dłużej, to wydało mi się to trochę dziwne. I potem opowiadałam o tym Glitchowi i on mi powiedział, ty kurwa, ona cię podrywała. A ja tak, że co? <laughs> A on powiedział, no ona cię podrywała. I powiedział mi, pokaż mi jej Instagrama, nie? I ja pokazałam. I ona powiedziała, Glitch mi powiedział, ona jest lesbijką, Aneta. Ona zarywała do ciebie. <laughs> Tak co? What the hell? <laughs> Nie skumałam na początku, ale co ja myślę, no kurwa, jakby facet do mnie przyszedł i powiedział tak, jesteś ładna, chodzę za tobą od pewnego czasu, kumple mnie zachęcili, żebym zagadał do ciebie, jeszcze na końcu mnie przytulił, no to kurwa byłoby to obvious, że mnie typ podrywa, nie? Ale jak to zrobiła kobieta, no to z jakiegoś powodu kompletnie nie ogarnęłam, o co chodzi. <laughs> Jeszcze inna opcja była taka, że ona mnie faktycznie znała z tego YouTube'a, ale po prostu bała się z jakiegoś powodu przyznać, czy coś takiego. Ale no, nie miałam jej na przykład zaobserwowanej na Instagramie, nie? Bo ja wzięłam jej telefon i wpisałam swoją nazwę. No i nie miałam jej zaobserwowanej, więc może właśnie mnie nie zna, nie? Ale dziwna była ta interakcja. No i potem ona od razu, jak wróciłam do domu, to napisała do mnie. Nie odpisała mi do dziś. I'm sorry, jestem okropna. <laughs> Ale jeżeli ta dziewczyna to ogląda, to mega mi się zrobiło miło. Ale jestem zajęta. <laughs> Niestety. Natomiast przez parę minut myślałam, żeby rzucić mojego chłopa i obrócić swoje życie o 180 stopni, ale to tylko były jakieś takie <laughs> intruzywne myśli chwilowe.
Dziewczyna z galerii, 3 złote. Hejka, to ja zobaczyłam, że masz streamka na YouTubie, to może jakaś kawka, a potem se zwiąwec ogólnie chcę zrobić sobie tego septuma w nosie, może polecisz mi piercera?
<laughs> Powinnam to zrobić, serio? Nie, no to oczywiście taki żart. Niestety mam, no tak, niestety, no. <laughs> Hejka, to ja zobaczyłam, że masz streamka na YouTubie, to może jakaś kawka potem. <laughs> Ogólnie chcę zrobić sobie tego septuma w nosie, może polecisz mi piercera. <laughs> No jasne. Boże, Silgorze, to jest żart, kumasz, to jest żart. To jest żart, co powiedziałam, nie rzuciłabym mojego faceta. Bo go lubię. <laughs> No, ale tak sobie myślałam w sobie, a co by się stało, jakbym rzuciła całe moje dotychczasowe życie i nie wiem. Ciekawe, jakby moi rodzice... O Boże, moja matka by mnie chyba zabiła. O kurde, co ta taka pajęczyna jakaś dziwna? W sensie nie, moja mama może by nie... Moja mama ogląda jakieś vlogi gejów na YouTubie. Moja mama może by nie miała takiego problemu, jakbym była homoseksualna. Ale mój tata mógłby mieć. Albo by w ogóle tego nie brali na poważnie pewnie. By pewnie mówili, a co ty tam, co tam gadasz, to jest jakaś twoja koleżanka. Jak to baba z babą? <laughs> A co jeżeli rodzina ogląda stream na telewizorze teraz? Mam nadzieję, że nie. A w ogóle też się mi przedstawiła, ale dosłownie wyparowało mi jej imię z głowy w 5 sekund po tym, jak to zrobiła. Dosłownie nie pamiętałam, jak ona się nazywała. W sensie, teraz już pamiętam, bo sobie sprawdziłam na Instagramie później, ale w tamtym momencie jakby mnie zapytała, jakby mnie zapytał ktoś, jak ona się nazywała, to w życiu bym sobie nie przypomniała. Jestem najgorszą osobą na świecie. Moja mama też ogląda gejów, ale mnie raczej nie wspiera i mi przykro trochę. Co? Jak może oglądać gejów i nie wspierać ciebie? To niemiłe.